Cześć, zapraszam Cię dzisiaj do wykonania takich oto kolczyków. Czego będziesz do tego potrzebowała? Szydełko dwa milimetry, nożyczki, igła i bigle. Bigle używam ze stali chirurgicznej, nie czernieją, nie uczulają i są w dostępnej cenie, także polecam. Od czego zaczniemy? Na początek wykonamy osiem oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Robimy dosyć ciasno. sześć, siedem, osiem. Teraz połączymy to w kółko. Także szydełkiem wbijamy się w pierwsze oczko. W pierwsze oczko i ścisło połączymy nitkę. Przeciągniemy, o tak. I teraz będzie dwadzieścia cztery słupki. Możemy wykonać zamiast pierwszego słupka, e, dwa oczka łańcuszka albo trzy oczka łańcuszka. Są bardzo różne sposoby. Pokażę Wam, jaki może być jeszcze sposób inny. Wyciągam delikatnie nitkę. Moje oczko jest takie ciut dłuższe. Trzymam palcem tutaj na pętelce i szydełkiem pod, pod tą pętelkę. Spróbuję to może pokazać bliżej i na większym, tak? Yy, oczywiście troszeczkę przesadziłam, tak? Tutaj, ale chcę, chcę Wam po prostu pokazać. Pod spodem i teraz zahaczam nitkę, przeciągam tu ją pod spodem i mam dwie nitki na szydełku, prawda? I teraz znowu przeciągnę. Także tak będzie wyglądał mój słupek. Ja go spróbuję i zrobię mniejszego, bo po prostu jest zbyt długi i będzie brzydko wyglądało. Także lekko wyciągamy nitkę, trzymamy tutaj paluszkiem, pod spodem przewijamy szydełko, przeciągamy nitkę, przeciągamy nitkę tu pod spodem, dwie nitki mamy na szydełku, przeciągamy i mamy słupek. Pierwszy. Teraz będą kolejne. Teraz uwaga. Została nam tu nitka, ta początkowa, i będziemy ją wrabiać, czyli trzymamy razem tu równo z tym, pod tymi oczkami łańcuszka, z kółeczkiem i przeciągając nitkę pod spodem robimy słupek. Raz, dwa, mamy słupek. I tak dookoła dwadzieścia cztery, mamy dwa. Trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Nitka nam nie ucieka, tu cały czas ją trzymamy. dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. O, i uciekło. dwadzieścia trzy i dwudziesty czwarty słupek. Teraz na górze tworzy nam się taka linia łańcuszka, prawda? Takie oczka łańcuszka. <clears throat> Wbijamy się pod pierwsze. Tu jesteśmy na ostatnim. Tu wbijamy się pod pierwsze, pod dwie nitki. Tak, pod dwie nitki. Przeciągamy na ścisło. Tak, zamykamy kółeczko. Ich osiem łuków dookoła i będziemy się wbijali co trzecie oczko, czyli raz, dwa, trzecie. Tak? Wykonuję tu jedno oczko łańcuszka zamiast półsłupka i trzy oczka. Raz, dwa, trzy. Teraz wbijamy się jedno, drugie, trzecie. Proszę, znowu pod dwie nitki. Tak, widać, pod dwie nitki i robimy półsłupek. Trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. I jeden, dwa, trzecie oczko. Pod dwie nitki się wbijamy. Przeciągamy nitkę i ponownie przeciągamy nitkę. Tak mamy półsłupek. Znowu raz, dwa, trzy. Jeden, dwa, trzy. Wbijamy szydełko pod dwie nitki.
i półsłupek. Jeden, dwa, trzy oczka. Jeden, dwa, trzy. Wbijamy, przeciągamy nitkę i przeciągamy ponownie. Raz, dwa, trzy. Jeden, dwa, trzy. I jeszcze raz, dwa, trzy. Jeden, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Jeden, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. O, i to byłoby nasze ostatnie. I teraz ostatnie będziemy wykonywać troszeczkę inaczej, więc spróbuję tutaj. Jeden, dwa, trzy, tak. Mamy siedem łuków. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, tak? I teraz ten ósmy wykonamy tak. Jedno oczko łańcuszka, narzucamy nitkę, jak do słupka. I teraz wbijamy się tutaj w te pierwsze oczko, które zastępuje nam półsłupek. Tak? W pierwsze oczko się wbijamy, przeciągamy nitkę, robimy normalnie półsłupek, tak? W tym miejscu. Teraz będziemy robić wachlarzyki. Z tego miejsca, w którym jesteśmy, narzucamy nitkę i po pięć słupków w jednym miejscu. W to miejsce, w którym tutaj mieliśmy pierwszy ten słupek wbity, który nam tworzy łuk, wbijamy się i robimy raz, pierwszy słupek, drugi, trzeci, czwarty i piąty. Robimy dość ciasno, znaczy no nie za ciasno, żeby później nam było łatwo się wbijać później, tak, w te oczka. I na środku łuku, tak, tutaj na środku, wkładamy szydełko pod spód, przeciągamy nitkę i robimy półsłupek. Pierwszy wachlarzyk jest zrobiony. Teraz kolejny. Narzucamy nitkę i znowu tutaj w, w, po, w półsłupek pod te dwa oczka łańcuszka pomiędzy łukami, tak, tutaj pomiędzy łukami wbijamy szydełko, przeciągamy nitkę i robimy słupek. Raz, dwa. Pierwszy jest, tak? W to samo miejsce i znowu słupek. Drugi. Narzucamy nitkę, wbijamy w to samo miejsce szydełko i trzeci słupek. Narzucamy nitkę, w to samo miejsce wbijamy, czwarty słupek. Znowu w to samo miejsce się wbijamy i piąty słupek. I znowu na środku łuku przeprowadzamy szydełko pod spodem, przeciągamy nitkę i robimy półsłupek. I tak dookoła. Znowu narzucamy nitkę, Pod dwa oczka łańcuszka tutaj na półsłupku łączącym. Przeciągamy nitkę i słupek jeden. W to samo miejsce drugi, trzeci, czwarty, piąty. I znowu na środku łuku półsłupek. Narzucamy nitkę pomiędzy łukami pod dwa oczka łańcuszka na półsłupku. Przeciągamy nitkę i robimy słupek jeden, drugi, trzeci, czwarty i piąty. Pod spodem na środku łuku i półsłupek. Narzucamy nitkę, znowu pod dwa oczka łańcuszka na półsłupku łącząc pomiędzy łukami i pięć słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I na środku łuku półsłupek. Znowu pod dwie nitki na półsłupku pomiędzy łukami i kolejne pięć słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Na środku łuku półsłupek i kolejne pięć słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i na środku łuku półsłupek. I teraz będzie ostatni już wachlarzyk, tak? Ostatnie łączenie nam tu zostało pomiędzy, pomiędzy łukami, ostatnie łączenie nam zostało i robimy pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, trzy, cztery, pięć. I teraz łączymy tutaj, ale przeciągamy normalnie pod, pod spodem, tak? Tu mamy tą połowę łuku, przeciągamy i robimy półsłupek.
Teraz w pierwsze oczko łańcuszka tutaj, następnego, bo już mamy zakończony rząd, zaczynamy trzeci. I zaczniemy tak, przejść oczkiem ścisłym trzeba, czyli pod dwa oczka łańcuszka, tu pierwszego oczka, przeciągniemy nitkę przez wszystko, tak? Także mamy zakończony ten rząd drugi. Teraz będziemy robić pęczki. I będą tak, raz, dwa oczka łańcuszka. Na każdym oczku tego wachla-, na każdym wachlarzyku będziemy robić pięć słupków razem. Zamiast pierwszego słupka, takiego nie, niepełnego, robimy dwa oczka łańcuszka, narzucamy nitkę, wbijamy się w, pod drugie oczko, przeciągamy nitkę i raz. Dalej nie robimy. Nie robimy całego słupka, tak? Narzucamy nitkę, wbijamy się pod trzecie oczko, przeciągamy nitkę pod spodem, jeden raz przeciągamy i zostawiamy. I teraz aż dojdzie nam do tego, że będzie tutaj pięć na szydełku, pięć yy, nitek i przez wszystkie razem przeciągniemy później szydełko, tak? Narzucamy znowu nitkę, w czwarte oczko się wbijamy, przeciągamy pod spodem, przeciągamy raz, zostawiamy. Narzucamy nitkę, w piąte oczko się wbijamy, przeciągamy pod spodem, przeciągamy przez dwie nitki raz. I teraz mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, tak? pięć nitek na szydełku. Przeciągamy szydełko przez wszystkie razem. I tak powstał nam taki tutaj pęczek. Teraz cztery oczka łańcuszka. jeden, dwa, trzy, cztery. Narzucamy nitkę i pomiędzy, pomiędzy tutaj tymi wachlarzykami pod spodem, gdzie był półsłupek, wbijamy szydełko pod spodem, pod te dwa oczka łańcuszka, przeciągamy nitkę i robimy znowu półsłupka takiego, tak? Nie dokończamy go, bo zrobimy to trzy razy. Znowu w tym samym miejscu przeciągamy nitkę, przeciągamy tutaj przez dwa oczka, zostawiamy, narzucamy nitkę w to samo miejsce, przeciągamy pod spodem, przeciągamy przez dwie nitki. Teraz mamy trzy, yy, trzy nitki z, tego, z tych niedokończonych półsłupków i tu z łańcuszka czwarte. Przeciągamy szydełko przez wszystko razem. I tu mamy taki pęczek z trzech słupków. Teraz cztery oczka łańcuszka. jeden, dwa, trzy, cztery.
Narzucamy nitkę i będzie znowu pięć słupków razem na tym wachlarzyku. Czyli zaczynamy od pierwszego i zawsze wbijamy się pod dwa, pod całe oczko, tak? Pod te dwie niteczki. Tak, pod te dwie niteczki się wbijamy, przeciągamy nitkę i robimy słupek. Nie do końca, tak? <clears throat> Pod drugi się wbijamy, przeciągamy nitkę i teraz przeciągamy znowu tylko przez dwie niteczki i zostawiamy. I kolejny raz. Pod trzecie oczko przeciągamy nitkę, przeciągamy teraz przez dwie i zostawiamy. Narzucamy. Proszę, tak, pod oczkiem i przez dwie. Narzucamy nitkę i piąte. Tak? I przez dwie. I teraz przez wszystkie razem. I cztery oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery. Narzucamy nitkę i ponownie będzie tak jak tutaj było, pęczek z trzech słupków. Pod półsłupek się wbijamy, pod te dwa, pod oczko, pod dwie nitki, przeciągamy nitkę i przez dwa. Narzucamy w to samo miejsce, przeciągamy nitkę i przez dwie nitki przeciągamy. Znowu narzucamy pod spodem w tym samym miejscu i znowu przez te dwie niteczki, tak? I razem. I dalej. Raz, dwa, trzy, cztery. I od pierwszego oczka znowu zaczynamy. I niedokończony słupek. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty i razem. I cztery oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery. Narzucamy nitkę i znowu pod półsłupkiem i tu będzie pęczek z trzech. A raz, dwa, trzy i razem. I cztery oczka. Raz, dwa, trzy, cztery. Narzucamy nitkę i na wachlarzyku pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I razem. I cztery oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery. Narzucamy nitkę i teraz pod półsłupkiem pomiędzy wachlarzykami. I jeden, dwa, trzy i cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Narzucamy nitkę i pięć słupków.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i przez wszystkie razem. I cztery oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery. Narzucamy nitkę pod półsłupkiem i tu będą trzy. Jeden. U, spruło się. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Przeciągamy nitkę i cztery oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery. Narzucamy nitkę i znowu pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i razem. I cztery oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery. Narzucamy nitkę i pęczek z trzech. Jeden, dwa, trzy i razem. I cztery oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery. Narzucamy nitkę i pięć. Jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. I razem. I cztery oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery. Narzucamy nitkę pod półsłupkiem i pęczek z trzech. Jeden, dwa, trzy i razem. Cztery oczka. Raz, dwa, trzy, cztery. Narzucamy nitkę i pięć. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i razem. I cztery oczka. Raz, dwa, trzy, cztery. Narzucamy nitkę i teraz będzie tutaj już ostatni pęczek. Wbijamy nitkę pod spód, pod półsłupek. Raz, dwa, trzy i razem. I cztery oczka łańcuszka. Jeden, dwa, trzy, cztery. I wbijamy się tu na czubku, przeciągając nitkę ściśle, czyli przez wszystkie nitki jednocześnie.
Teraz potrzebne nam będą nożyczki. Zostawiamy sobie ciut dłuższą niteczkę. Odetniemy. Przeciągamy nitkę i wyciągamy ją całkowicie. Zaciągamy supełek. Teraz będzie potrzebna nam igła. Dobrze. Mamy przewleczone. Potrzebny jest teraz nam bigiel. <clears throat> Bigle ustawimy tak. I teraz tutaj mamy takie kółeczko, przez które przeciągniemy igłę z nitką. Proszę, tak. I wbijamy sobie igłę tutaj obok. Ja to robię od tyłu. Teraz zrobię od przodu, drugi raz. Oj, przepraszam. Tuż przed. Po, po, pod to oczko się wbijam, tak? Pod to ostatnie. Pod spodem. Znowu przeciągam nitkę przez to kółeczko i od tyłu do przodu się wbiję. Trzeba uważać. Dwa razy jest przeciągnięta nitka, ona jest dosyć mocna, więc wystarczy. Teraz tylko znowu sobie przeciągnę do tyłu tą nitkę i z tyłu zakończę. Tutaj pomiędzy niteczkami sobie przejdę. Przeplotę w jedną stronę i w drugą. Przez co się zblokuje ta nitka i ona nie będzie się wysuwała, tak? Teraz należy te nitki obciąć. Tą i początkową nitkę też, która nam jeszcze została, delikatnie obcinamy. Tutaj mamy kolczyki takie gładziutkie, równiutkie. Ten jest taki nie do końca, prawda? Taki trochę sfatygowany. Co zrobić, żeby to wyglądało tak ładnie? Używam do tego, zwilżam to krochmalem w sprayu i lekko prasuję.
Kładę sobie na pieluszce, spryskuję, przykrywam i dopiero prasuję, żeby nie bezpośrednio na nitce. Kolczyki mają tą zaletę, że mogą być prane, później z powrotem mogą być wyprasowane. Dziękuję bardzo za uwagę.